Witam Was ponownie, Smoku z tej strony. Słuchajcie, akurat, no pytacie się w sumie, kiedy mamy zamiar wrócić do Riese, natomiast tutaj no odpowiadam. Dokładnie to będzie 28 września. Także jeszcze trzeba będzie poczekać trochę czasu, ale właśnie planujemy tam wrócić, o ile, słuchajcie, dojdzie do wyprawy i tak dalej, wszystko się uda, wszystkie plany poukładamy, wiadomo, że każdy z nas ma swoje życie i tak dalej. Jeżeli wyprawa wypali, no to widzimy się w Riese 28 września, także będzie na pewno super wyprawa. Jest w sumie, no wiadomo, Riese jako Riese, prawda, Wałbrzych. No jest dużo, jest masa obiektów do odwiedzenia. No i nawet, słuchajcie, można z powrotem wrócić do Osówki. No na pewno, słuchajcie, też na pewno będzie kolejne miejsce, to są sztolnie walimskie i tak dalej. Tutaj, słuchajcie, no już nie ma co wymieniać. Wiadomo, tego jest tam, słuchajcie, od groma. Także będzie na pewno dużo materiału do nagrywania. Natomiast tutaj, słuchajcie, no każdy się, prawda, z nas zastanawia, do czego mogły służyć, prawda, owe tunele, owe sztolnie, prawda, w jakim celu to było, słuchajcie, wszystko budowane. No tutaj wiadomo, słuchajcie, no już każdy z nas słyszał różne teorie, prawda, od podziemnej kwatery dla Adolfa Hitlera, który miał się tam niby, prawda, potem ukrywać, mieszkać, żyć i tak dalej, prawda. Po jakieś, prawda, no magazyny broni i tak dalej, czy jakieś zakłady, słuchajcie, Wunderwaffe, czyli cudownej broni, gdzie Niemcy właściwie mogli sobie spokojnie pracować bez obawy, prawda, nalotów Amerykanów i tak dalej, ponieważ wiadomo, słuchajcie, wszystkie fabryki były niszczone. Już praktycznie, słuchajcie, Rosjanie i Amerykanie przejęli całe niebo, także no, te fabryki, słuchajcie, były niszczone jedna po drugiej, także no, jest też takie duże prawdopodobieństwo, że owe, prawda, tunele, wszystko było, słuchajcie, budowane właśnie pod tym kątem, żeby no, produkować tam broń i tak dalej, czy też, słuchajcie, broń Wunderwaffe. No słuchajcie, no teorii jest tutaj masa, także tutaj nie ma co się kłócić, każdy, prawda, też coś od siebie też może dopowiedzieć, prawda, i tak dalej. Są takie, słuchajcie, wspomnienia polskiego więźnia, który akurat też tam przybył praktycznie pod koniec wojny, jeszcze zanim, prawda, później wkraczają tam Rosjanie i tak dalej. Akurat no, jemu udało się przeżyć. I akurat, słuchajcie, z tego, co on wspomina, no to od razu na wejście poczęstowali go Niemcy, słuchajcie, zupą z buraków pastewnych, także sobie wyobraźcie, No musieli to jeść, niestety, no nie było wyjścia. Kto słuchajcie, nie chciał jeść, także no, tym bardziej miał jeszcze mniejsze szanse na przeżycie. Oczywiście, słuchajcie, po zjedzeniu takiej zupy, no praktycznie, jak sam mówił, no to ludzie, słuchajcie, dostawali biegunki, także to jeszcze dodatkowo wykańczało człowieka. No ale musieli pracować, żeby przeżyć, prawda? Cały czas, słuchajcie, byli poganiani i tak dalej. No plus, prawda, bardzo niska temperatura w owych tunelach. No i słuchajcie, no niestety musieli kilkanaście godzin dziennie pracować. <clears throat> Są to, słuchajcie, takie wstrząsające opowieści właśnie, no wiadomo, przede wszystkim głód, prawda, głód, jak któryś z kolegów, prawda, padał i tak dalej na ziemię. I słuchajcie sobie, wyobraźcie, to wyglądało w ten sposób, że koledzy po prostu brali go, wynosili go, no nieśli go na swoich barkach, prawda. No w ten sposób to wyglądało, że po wyniesieniu, słuchajcie, z owych, prawda, sztolni, z tych tuneli tak zwanych, no to owy, prawda, ten człowiek, który wiadomo już nie przeżył i tak dalej, no po wyniesieniu, słuchajcie, z owych, prawda, tuneli, no miał, słuchajcie, poobgryzane łydki. Taki, słuchajcie, był głód. Zobaczcie, do jakiego stanu byli, słuchajcie, ludzie dopuszczeni, że no posuwali się, słuchajcie, do kanibalizmu, że nawet łydki obgryzali swoim przyjaciołom, prawda, którzy tam pracowali razem z nimi. No i słuchajcie, też jeszcze wracając do wspomnień owego, prawda, polskiego więźnia, który tam pracował, to jak sam powiedział, że broń Boże, że ktoś się tylko zapytał, ktoś by się tylko właściwie zapytał Niemców, po co oni to robią, po co oni to budują wszystko, no to raczej, słuchajcie, tym bardziej długo by nie pożył, bo takiego człowieka od razu, prawda, <clears throat> się pozbywano z tego względu, że no nie można, prawda, zdradzać tajemnic i tak dalej. Także słuchajcie, tam no, nawet sami więźniowie no, bali się cholernie zapytać, po co oni to budują, także każdy tylko pracował, siedział cicho, prawda, nikt nic nie mówił. Kompletna cisza, słuchajcie. I jest szansa, że, prawda, uda nam się przeżyć, natomiast no słuchajcie, warunki tam były straszne. To tego się nie da ukryć. A do czego to wszystko, słuchajcie, mogło służyć, no ciężko jest, prawda, powiedzieć. Tutaj jeszcze, słuchajcie, chciałbym wrócić do Osówki. Też tam jeszcze byłem niedawno ze świętej pamięci szlachcicem. No i również, słuchajcie, padły takie słowa, że w Osówce jeszcze powinny być jakieś, prawda, gdzieś tam jakieś ukryte przejścia, tunele i tak dalej. Tylko być może no, komuś na tym bardzo zależy, aby tego nie odkopywać, nie szukać z tego względu, że tam mogą być nadal ludzie, prawda. No wiadomo, że... A to mówię, słuchajcie, to są już takie różne teorie, prawda? Nawet sam przewodnik mówił, że no, że nie chce stracić pracy i tak dalej, bo tutaj przede wszystkim chodzi o duże korporacje, duże firmy, które współpracowały z Niemcami. Nie będę, słuchajcie, wymieniał nazw i tak dalej, bo pewnie wiecie, nawet sam przewodnik, słuchajcie, w Osówce nie chciał na ten temat rozmawiać. No, tam, słuchajcie, wiadomo, doszło do pewnej kłótni.
Przyszedł pewien pan, no i zwrócił uwagę przewodnikowi, dlaczego nie chce pan no, mówić prawdę o tych słynnych, prawda, firmach i tak dalej. Bo wiadomo, no, słuchajcie, no nie ukrywajmy. Te owe firmy, które, słuchajcie, one świetnie się mają do dnia dzisiejszego, naprawdę zarabiają miliony, miliony pieniędzy rocznie, także to, słuchajcie, oni wszyscy się wybili na tych właśnie zwykłych ludziach, którzy nawet do dzisiaj nie dostali odszkodowania lub leżą kilka metrów pod ziemią. No niestety taka jest smutna prawda. <clears throat> No ponadto też była, słuchajcie, pewna firma ubezpieczeniowa, która oferowała Żydom jadącym do Auschwitz, że ani jeden włos im nie spadnie, prawda, i tak dalej, ale to ta firma też, słuchajcie, jest do dnia dzisiejszego. Oczywiście wiadomo, te osoby, które trafiały do obozu, już stamtąd nie wychodziły, a owe firmy, słuchajcie, no nie ukrywajmy, zarabiały miliony, miliony marek na tamte czasy, także też mają się do dnia dzisiejszego, słuchajcie, całkiem nieźle. No wiadomo też, słuchajcie, no medycyna lekarska niemiecka też się bardzo dobrze rozwinęła z tego względu, że no mieli tyle królików doświadczalnych, że no raczej nikt się, prawda, nie przejmował. I dlatego ta, słuchajcie, medycyna niemiecka do dzisiaj jest tak rozwinięta, że masakra. Już pomijając, prawda, kolejki, nie kolejki w szpitalach, to słuchajcie, tam nie wygląda tak jak u nas, bo znajomy był, jeździł do Niemiec, to mówi, jak to było, jak jest właściwie, że to nie jest tak jak u nas, że się czeka <laughs> 4, 5, 6 lat na prawda, jakieś tam, prawda, prześwietlenia i tak dalej, to także od razu sobie lepiej trumnę kupić, bo niestety taka jest, słuchajcie, u nas smutna prawda w Polsce. Też, słuchajcie, pytacie się, co z Romkiem Chmielem, no słuchajcie, powiem wam w ten sposób. No myślałem, że akurat uda się go całkowicie praktycznie postawić na nogi, że będzie mógł, słuchajcie, no tak jak my, prawda, latać po tych tunelach, schronach, bunkrach i tak dalej. No niestety, słuchajcie, sprawa nie jest prosta. No, fakt faktem, że udało się go podnieść z tego względu, że półtora roku, słuchajcie, leżał no, praktycznie przywiązany do łóżka z tego względu, że no, lekarze no, uszkodzili mu nogę po prostu i no, ciężko było bardzo ciężko. Na szczęście tutaj, słuchajcie, dużo mu pomógł olej z żywokostu i tak dalej. Różne zioła, różne specyfiki i tak dalej. Także udało się ogólnie go postawić, prawda, na nogi, że jest w stanie samodzielnie, no można powiedzieć, no nie na 100% chodzić, ale chodzi coraz lepiej, powiem w ten sposób i to jest, słuchajcie, znak, że nie wolno się poddawać, trzeba walczyć. Wiem, że Romek chciałby z nami naprawdę jechać na tą wyprawę.
Jeżeli, słuchajcie, uda się, no to będzie, jeżeli nie, no to trudno. Wiem, że chciałby na pewno być, no ale no niestety wiadomo, słuchajcie, stan zdrowia na to obecnie no tak za bardzo nie pozwala. No jedynie, słuchajcie, tutaj możemy mieć też żal do naszych lekarzy, prawda, że po prostu po spieprzeniu mu tej nogi i tak dalej, prawda, tego biodra, no to nie padło ani jedno słowo przepraszam, no. Także uszkodzili, załatwili go praktycznie na całe życie i umyli rączki i do widzenia. No niestety u nas jest taka smutna prawda w Polsce. Także taki to jest, można powiedzieć, czeski film, prawda? Nikt nic nie wie, żadnego odszkodowania człowiek nie dostanie, prawda? I tyle. Odsuwają człowieka na bok i do widzenia, prawda? I właśnie to mamy taki kolejny przykład naszej polskiej medycyny. No, a ci, słuchajcie, najlepsi lekarze powyjeżdżali za granicę i tam zarabiają czy euro, czy funty, prawda? No bo wiedzą, za co, prawda, pracują. Gdyby u nas też było coś takiego, no to podejrzewam, że 10 razy by się przemyśleli, jak prawda, do danego pacjenta podejść, a nie robili robotę na odwal się i do widzenia, gościu. Ale dobrze, że już zakończmy ten temat z tego względu, że no mieliśmy rozmawiać, prawda, o Riese. Mówię, jeżeli uda się to, jeżeli właściwie uda się, dojdzie do wyprawy, to naprawdę no, szykuje się super, super, super wyprawa. Powinno być dużo materiału. Zobaczymy, jak będzie tam, prawda, z nagrywaniem w środku, w owych sztolniach i tak dalej. No jest kilka miejsc do odwiedzenia, no i mam nadzieję, że nagram dla Was jak najwięcej materiału, że wszystko się uda. No i zobaczymy jak. Wiadomo, słuchajcie, to już jest, prawda, jesień, już jest, no robi się taki fajny klimat jesienny, prawda, fajnie widać teren i tak dalej. No jest tak, słuchajcie, jesienią jest taka specyficzna pora, prawda. No słuchajcie, no tego się nawet nie da opisać, bo w sumie, słuchajcie, no jesienią można to tak powiedzieć, że według mnie najlepiej wychodzą filmiki z tego względu, że jest taka, no robi się taka magiczna aura, jak to prawda, jak to się mówi na święta, nieraz też tak bywało, że spadł pierwszy śnieg i tak dalej, robiło się tak, słuchajcie, szarawo i tak dalej. Tak samo tutaj chodzi o jesień, prawda, już taki, no, taka aura robi się bardzo taka, no, jesienna. No i te filmiki wtedy fajnie wychodzą. No i przede wszystkim tak, tu słuchajcie, już tutaj, prawda, wracając do wyprawy, no to przede wszystkim tak, trzeba będzie zobaczyć Osówkę, sztolnie walimskie, Riese, tak zwany Włodarz, prawda. Ponadto, jeżeli starczy czasu, no to odwiedzimy zamek Grodno. No i też bardzo chciałbym zobaczyć Totenburg, prawda, ostatnią świątynię nazistów. No w sumie zawsze chciałem tam pojechać, tylko no wiadomo, Różnie to bywało z czasem, prawda, że nieraz tego czasu nie ma <clears throat> i tak dalej. Natomiast no, jeżeli mówię, jeżeli się, słuchajcie, uda wszystko, to też Totenburg zobaczymy na własne oczy, jak to wszystko tam wygląda. No bardzo z tego szkoda, że ten obiekt, słuchajcie, niszczeje i tak dalej, bo naprawdę gdyby to odnowić i tak dalej, no to wiadomo, bardzo zła pamiątka. Ale jednak, słuchajcie, no fajnie by to przynajmniej wyglądało i na pewno można byłoby tam, słuchajcie, ściągać rocznie tysiące turystów, a co za tym idzie, prawda, kieszeń, prawda, danej gminy się by zapełniała, prawda, jak to się mówi. No ale u nas jest takie coś, że wolą, słuchajcie, nową Biedronkę postawić niż dbać o takie miejsca, bo słuchajcie, no już wiele zamków, pałacy jest naprawdę, słuchajcie, wyglądało mega epicko, a po kilkunastu, kilkudziesięciu latach wszystko się zawaliło, no bo nikt o to nie dbał, prawda. No bo jak zawsze, słuchajcie, padają słowa, na to nie ma pieniędzy, prawda. Ale już na wybudowanie nowej autostrady, prawda, czy nowego hipermarketu, na to zawsze, prawda, pieniądze się znajdą. No niestety to jest, słuchajcie, Polska. Polska jest magiczna, jak to się mówi, i na to nic nie poradzimy. Także no mówię, interes, słuchajcie, no szykuje się niesamowita, niesamowita wyprawa w teren i zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. No i mam nadzieję, że dojdzie do wyprawy i że będzie naprawdę super, super klimat. Także dobra, słuchajcie, kończymy ten materiał na dzisiaj. No i co, widzimy się 28 września w Riese. Także trzymajcie się i do zobaczenia na szlaku.